Cześć widzowie, witam was w następnym odcinku i dzisiaj Spider-Man 4, jeden odcinek się nie udał, ery. Więc będę trochę wiedzieć, co się stanie.
Niesamowity! Piotr! Większy. Dokładnie tak samo jak na zewnątrz, czyli brzydko, buro i ponuro i deszcz pada, ale nie przejmujmy się. Delikatny, że tak to ujmę i to nawet bardziej niż delikatny.
O, tutaj gdzieś kończyłem.
Jesus Christ. Albo nie do końca, może? Nie no, żartuję oczywiście, że wszystko jest, patrzcie, patrzcie, jak wykalkulowane.
Jest, mam klucz.
Dobra, to było easy. Nie wiem, zaćmiło mnie.
O nie, reszta bomb jest uzbrojona.
O nie!
Muszę się sprężać.
I co my teraz zrobimy? Zadzwońmy po pana Stasia, hydraulika. Na pewno nam pomoże. Żartowałem. Pan Staś hydraulik ma wolne, bo Piotr Parker teraz ma zmianę. Pięknie, Piotr. Mógłbyś się nie czepiać sufitów? I ostatnia bombka została. No, przyczepisz. A, pyk. Spokojnie, sytuacja została zażegnana.
Dzięki za pomoc, Spidermanie.
Nie ma problemu.
Polecam się na przyszłość.
A może tak wystawimy rachunek za to? Co ja tam wiem zresztą. Dobra, zrobiliśmy wszystko. Został nam jeden obraz do zebrania, więc sobie go zbierzemy, a potem mamy jeszcze jedno wyzwanie tej tiktokerki takiej śmiesznej. A jak wiadomo, my nie lubimy tiktokerów, ani tiktokerek, więc musimy je zniszczyć wszystkie. No nie tak, że ja nie robiłem sam cringe'owych TikToków.
Jeden ze skradzionych obrazów powinien gdzieś tu być.
Co to oznacza? Że musimy O, już znalazłem. Ziu!
No, ciekawe, po ile stoją takie obrazy.
Myk! Rewolucja francuska.
Detektywie, znalazłem ostatnią skrytkę. Czy mam jeszcze czegoś poszukać?
Nie. To ostatni element dziedzictwa Hardy'ego.
Nie. Nie. Nie jesteś mi już potrzebny.
Nie wiem, jak ci dziękować, Spidermanie.
A coś dostanę w zamian?
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Jeszcze jedno. Masz rację co do nowej Black Cat. Miej na nią oko, dobra? To dla mnie bardzo ważne.
To było dziwne. O co mu chodziło? Lepiej do niego zadzwonię i spytam.
Sam chciałbym wiedzieć. Że teraz przed chwilą z nim rozmawiałeś.
Numer przez ciebie wybrany jest nieaktywny.
Aha!
Robi się coraz dziwniej.
Aha!
Lepiej zajrzę na posterunek.
I okaże się, że żaden... Okaże się, że żaden taki policjant nigdy nie istniał i tak naprawdę pomagałem temu chłopowi odzyskać te skradzione wszystkie rzeczy, które on ukradł. A, Piotr, jak tak, to ty jesteś największym dzbanem w dziejach wszystkich dzbanów. Po prostu ever, nie? Dobra, ale na razie idziemy tutaj. Robimy ostatni challenge spieprzenia z birą. Dokonaj wszystkich przeciwników przed upływem czasu. Let's go!
Teraz dobra bijatyka!
Tap, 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 tap. Woo!
Let's go! Pa, pa, pa! Ale ja lubię wam wpuszczać łomot! Dawno nie spuściłem. Pieprze!
Piu, piu!
I zdjęcie na mojego Instagrama. Kiepsko wam idzie. Jak chcecie ze mną wygrać, to musicie się bardziej postarać. Wiecie, o co chodzi? O, ty dziadu jeden, masz tam. Aaaa! Cieszę się, że się czas skończył tutaj. Aha, no. A tak pośladkami Piotera. Nikt nie jest w stanie przeżyć takiego komba.
Hej, hej, nowi widzowie! Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał.
Pamiętajcie, by subskrybować Shurikana. That's what she said. Fotobomba.
Kolejny knockout, kolejny
Uśmiechnij się.
górę!
Się wystawił.
Chciałbym mieć tyle lajków pod tym filmem. Co oni na jednym zdjęciu dostają?
Kretynów do mojego streama!
Screwball najwyraźniej kręci materiał na terenie Hammerheada.
Ej! O kurde, biją się ze... Jezus Maria, co się tam dzieje? Chłopco z minigunem przyszedł. Czekajcie!
Z minigunem.
O, jego się nie da tak łatwo porobić. Czekajcie. Matryca! Mła, kła, kła. Elektryczność, elektryczne drony, i jakieś inne rzeczy. Mła, kła, kła. I pułapki.
I jeszcze Piotr Kupa.
Mają takie akcje!
Tak? To fajnie. <laughs> Dobranoc. Yeah.
Bum!
Kop sprawiedliwości.
Spidey zgarnia srebro na Igrzyskach Psychoolimpijskich.
Tak jest.
Całkiem nieźle, ale 67% widzów uważa, że mógł być lepiej.
Psychoolimpijski.
Nieprawda! Ej, było fajnie, prawda? Ej, co, ja zrobiłem wszystkie te wyzwania. Hello, może jakaś nagroda? Nie wiem, pocieszenia chociaż? Nie? Pocałuj się w żyć? Mhm, dziękuję bardzo. Dobra, to lecimy w takim razie do Black Cat! Bo dzisiaj mam zamiar skończyć główny wątek w całości.
Jestem pod wrażeniem, Spider-Manie! Twój nowy show jest hitem! Tylko poczekaj, aż zobaczysz, co zaplanowałam na kolejny sezon!
O. Nie będzie kolejnych sezonów.
Narazka! Pozdro od Screwball!
O matko, to jest jak kolejne sezony
Srubol!
Wkurzająca, moim zdaniem.
Wiedźmina. Kolejne sezony Wiedźmina. Nikt nie potrzebował, nikt nie czekał i wszyscy chcą, żeby to się jak najszybciej skończyło. A mimo to wydają kolejne sezony. Piotr Parker. Co się tu dzieje?
Felicio, coś ty znowu zrobiła.
<laughs>
Policja zablokowała całą ulicę.
O, w tym kartonie wygląda bardzo seksownie.
Jeśli znajdę trop Black Cat, może ją doścignę. Ochroniarz najwyraźniej oberwał.
No, don't shit Sherlock. Po czym to wnioskujesz, Piotr?
Może ratownik mi powie, co się stało.
Może.
Wow, było blisko! Zasada numer 47, nie lądować na rannych.
Haj, tam Piotr przesadzasz.
Co tu się stało?
Spider-Man! Ktoś chyba ukradł jakąś rzadką książkę.
Ochroniarz się wyliże?
Książkę.
Doznał poważnego urazu.
Praktycznie wypaliło mu rogówki, ale wyzdrowił.
O, okej. O nie, to pewnie ta rzadka...
Muszę zajrzeć do alejki. Jeśli to sprawka Felicji, muszę ją znaleźć.
Rzadka książka kucharska Magdy Gessler. Jak on zobaczył, ile tam składników, jakie drogie one są, to pewnie mu aż oczy wypaliło. Pewnie tak było. Dobra, ziomeczki, cześć, to jestem ja, Pita Paka, in Podlasia. Oho.
Flara magnezowa. To pewnie nią oślepiono ochroniarza. Jeśli zbadam osad, może znajdę Black Cat.
Wow, znaleziono nieznaną substancję. A jak widzicie nieznaną substancję, to co robicie?
Nie niania, siuciacia.
Liżecie ją, bo tak robią. Co? Znaczy, nie, lepiej jej nie liżcie. <laughs> Jak nie chcecie jakiejś dziwnej infekcji. Patrzcie, jak to rozwiązuje. Myk i myk i myk. Easy peasy. Ha! Lemon squeezy.
Dobra.
Co ty takie dźwięki wydajesz? Lizałeś to?
Glin?
Jest ślad. Zobaczmy, dokąd prowadzi. Trochę trudno mi się skupić. Nie mogę być ojcem. Znaczy, niby wygląda na członka przestępczej rodziny Macchio.
O czym ty teraz myślisz? O czym ty teraz rozkminiasz? Oj, coś tak czuję, że było coś więcej niż przytulanie się robione.
A oto i jego bracia.
Nie jestem!
Nie przyszło wam do głowy, że Vito oberwał właśnie za takie zachowanie?
Vito Minecraft położyłem, o czym wy mówicie? Ja o niczym nie wiem. I co, to wszystko? Wow.
To chyba ludzie Hammerheada.
<laughs> Skanowanie kartonem.
MJ, wysyłam ci fotkę, sprawdź tę rejestrację.
Dobra, dam znać, jak się czegoś dowiem.
Udało się?
Tak.
Mamy tą książkę? Możemy zrobić Magdy Gessler pączki? Oh my god! Nie ma obrazków, jak my to rozwiążemy?
Powiedziała, że dostarczy go Hammerheadowi osobiście.
Czy nie kazałem ci zdobyć dysku?
Tak, ale dała mu te poprzednie, więc pomyślałem.
Oho.
Dałem ci robotę. A ty nawaliłeś! Teraz wiesz, co będzie dalej.
Teraz. Co będzie dalej?
Czekaj. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj!
Wow, wow, wow. Oni się sami wykończą.
Ej, nie zgrywaj zdziwionego. Przecież wiedziałeś, co będzie dalej.
Ała, ała, ała! Dobra, dobra, chłopaki, dobra, chciałem się popisać, ale mi nie wyszło. Elektrosieć, elektro to i drony. Ej, ej! Nie ma takiego strzelania, ziomuś.
Strony.
Elektrobomby! O, jak mi słodko się robi na serduszku. Moi fani.
Elektrokarton.
Dobra, dostałem trochę wcirek. Ale mam książkę kucharską Magdy Gessler. I znam jej recepturę na magiczne pączki.
Super.
Super.
Proszę panowie, pewnie przetrzymana.
No, to jest dziedzictwo narodowe. Musimy to schować w jakimś sejfie. A teraz przebiegniemy się... Właśnie gdzie? O! Zdobyłem! <gasps> Śladem Cat! Wielki awans! Poziom 50+.
MJ, Black Cat ma kolejny dysk.
Wzrost plus jeden!
Jeszcze tylko jeden i Hammerhead będzie miał dyski wszystkich innych rodzin.
Czy ja właśnie dostaję po... Ale wbijanie levela po 50. Nie dość, że trzeba milion expa, to dostaje się po 1% i po... No nie wierzę w to po prostu, nie?
Musimy się dowiedzieć, co na nich jest.
Jest jeszcze coś. Taka tam sprawa. Pewnie nic takiego, chociaż może jednak.
Mogę być tatą.
Prawdopodobnie nieważna rzecz.
<clears throat>
Plączesz się w zeznaniach, zacznij mówić po ludzku.
Okej, Felicia pracuje dla Hammerheada, bo ten porwał jej syna.
Nie wiedziałam, że ma syna. No, coś takiego na pewno jest w stylu Hammerheada.
No ja też nie. Nie, to nie jest syn Hammerheada właśnie, bo to...
No i jest taka sprawa. Wiesz, że przez jakiś czas z nią byłem.
No i?
<laughs> O.
O, mówisz serio?
O.
To znaczy, nie jestem pewny, ale to możliwe.
Muszę się rozłączyć.
Aaaa! Piotr, i po co żeś jej to powiedział?
No dobra, oddzwonię jak trochę ochłonie. Prawda?
Yo, bro. Jak nie masz pewności, to po cholerę jej to mówisz.
Chyba rozejrzę się po okolicy. Spróbuję zebrać myśli.
Ty jesteś największym dzbanem ze wszystkich dzbanów, nie? Dobrze, że nosisz ten karton na głowie. Oho, ej, możemy tutaj sprawdzić rzeczy. Wystryknięty na dudka. Let's go! Mua! Mordeczki. Czekajcie, bo muszę sprawdzić trop tego policjanta.
Hej, gdzie jest detektyw Maki?
Kto?
Maki?
Oho, nie ma takiego.
Pierwszy słyszę.
Wiedziałem!
Starszy koleś z wąsem?
Albo pomyliłeś posterunek, albo ktoś cię wkręcił.
No ładnie, Piotr.
Tak, ktoś mnie wkręcił.
Super. Dobrze, że zebrałeś wszystkie kradzione rzeczy.
Detektyw Maki, czy może raczej Walter Hardy?
Hej, nie osądzaj mnie. Zrobiłem, co musiałem.
Twoja córka myśli, że nie żyjesz, wiesz?
I niech tak zostanie. Dla jej dobra. Stoi?
Wiedziałem.
Co? Właśnie mnie oszukałeś. Dlaczego miałbym ci oddać przysługę?
Bo dobry z ciebie chłopak.
Aha, tak!
Zaopiekuj się moją córeczką.
Co?
Ach, jestem taki naiwny.
No!
Muszę w końcu zostać bezdusznym cynikiem jak reszta świata.
Ale ty jesteś cyniczny. Wystrygnięty na dudka i to jest koniec? To jest O, odblokowałem jakiś Scarlet Spider 2. Ale to jest koniec? Aha, czyli okradłem ważne dzieła sztuki warte po ileś tam milionów, oddałem to złodziejowi. Dobra, no w sumie to zaopiekuję się twoją córeczką, więc nie ma problemu tutaj, nie, więc... Ale w jaki sposób zaopiekować się nią mam? Mam zrobić więcej dzieci? Więcej. Ty, a teraz 800 plus będzie. <gasps> To jest biznes, Piotr! Ja trochę wyglądam teraz, jakbym miał jakieś rajtuzy na sobie, nie? Co to jest za kostium? No taki spider, ale tak z tyłu wygląda jak jakieś leginsy? Nie wiem, na modzie się nie znam, może takie są popularne teraz, no.
Hej, Peter? Tu Miles. Tak sobie myślałem.
To nie najlepsza pora?
Nie, spokojnie, co tam?
No.
Nic takiego, znaczy... Zaraz. Robisz teraz coś jako Spider-Man?
Można tak powiedzieć.
Jako Spidey White.
Serio? Ale co? Konkretniej.
W sensie, co teraz robię? W tym momencie?
Bujam się po mieście bez celu.
No, chyba że cię odstraszyłem swoim pytaniem albo coś. Ta.
Te.
No tak, pewnie brzmi jak prześladowca czy ktoś taki.
No, jak taki psychofan.
Miles, w porządku. O czym chciałeś pogadać?
A niczym, niczym. Sorki, mogę poczekać.
On jest jak Mary Jane!
Zadzwonię później.
Normalnie truje mi dupę tylko po to na koniec, żeby mi powiedzieć, że a, w sumie to nieważne. No i co? <laughs> Gdzie ta misja jest? Jest!
Cześć, MJ.
Zanim coś powiesz, udaj się pod ten adres. To ostatnia znana kryjówka rodziny Costa.
Okej.
Jeśli się nie mylę, mają ostatni dysk z danymi.
MJ, słuchaj.
Nie, ty posłuchaj. Ostatnio trochę za bardzo się zdenerwowałam.
Tak.
Wcale nie. Zareagowałbym dokładnie tak samo.
Nie byliśmy wtedy razem.
Nieprawda.
No i sama umawiałam się z ludźmi.
No właśnie.
Jasne. Czekaj, z ludźmi? W liczbie mnogiej?
<laughs> Tak.
W każdym razie jesteśmy dorośli.
Było ich z 30.
A dzieciak ma kłopoty, więc trzeba go ocalić.
Nie zasługuję na ciebie.
Wiem. Okej, chyba wiem, co na nich jest.
Co?
Dawno temu rodziny Maggi stworzyły rachunkową bazę danych, żeby zachować pokój.
Umieściły dane w jednym miejscu.
Żeby je zdobyć, trzeba mieć 5 dysków.
5 dysków.
Hammerhead porwał syna Black Cat.
5 dyszków.
I zmusił ją do kradzieży dysków, żeby uzyskać dostęp do danych wszystkich rodzin.
5 dyszków.
Hammerhead chce się szybko wzbogacić i przy okazji puścić resztę rodzin z torbami.
5 dyszków. 5 dyszków.
Musimy znaleźć ostatni dysk przed nim.
Robi się.
Spoko! Cześć, Avengersi! Fajnie, że pomagacie ratować to miasto, nie? Tak bardzo macie to w dupie, nie? Że szok. Oho.
O, The Black Cat.
Felicio, musimy pogadać.
O, tęskniłam za tym.
Black Cat.
Ale muszę lecieć.
Ja ją bardziej lubię niż Mary Jane. Ała! Ej, tak się chcesz bawić?
To będzie super misja.
Poczekaj, jak ja użyję na tobie mojej.
To była krótka, taka trochę krótka super misja.
Albo i nie użyję.
Unieszkodliwiła mi wyrzutnię sieci. Muszę to zrobić w klasyczny sposób.
<laughs> Klasyczny sposób na
Klasyczna.
Daj spokój, chcę ci pomóc.
misjonarza. Znaczy co?
To się odczep!
Jeśli Hammerhead ma twojego syna, nie dasz rady sama.
Dlaczego nie?
Dawaj tu.
Dotąd radziłam sobie sama.
Ale teraz ci pomogę.
Ale wcale nie musisz!
No! Zróbmy małe kotki.
Wow!
Dlaczego mi nie ufasz?
Wow!
Wow!
Pracowaliśmy już razem.
Sam sobie odpowiedziałeś, nie sądzisz?
Fajne rzeczy robisz.
Co?
Spider Whitey.
Ej, byliśmy fajną parą.
Felicio, dlaczego nie poprosiłaś o pomoc?
Bo to nie twój problem, tylko mój i dam sobie radę.
Nie dasz sobie rady.
Może dla mnie to żaden problem. Chyba że mówisz o wojnie gangów.
Chodź tu!
To akurat duży problem.
Odpuść, pająku. Umiem o siebie zadbać.
Jesus Christ, Piotr, gdzie twoje super umiejętności? Wow! Co to jest? Nie! Granat! No Piotr. Piotr.
Jej, a ją co ugryzło, że ona taka szybka jest? Kot? Napromieniowany?
Wyrzutnie w końcu załapały. Czas się pobujać!
Bujam się!
Pomogę ci powstrzymać Hammerheada!
Jak? Bez zabijania i łamania prawa? Po twojemu się nie da.
Co tu się dzieje? Co to za metro, że tu jakieś pioruny walą? Halo!
Felicio, twój syn, muszę wiedzieć, czy jest...
Ratunku! Jesus Christ!
Co tu się wszystko psuje?
To mój syn. Uratuję go.
A mój, wiesz, bo żeby spłodzić syna czy córkę, to potrzeba dwójki ludzi, nie?
Wszystko.
Albo ja nie uważałem za
Uparty pajączek.
Dziwne te metro.
bardzo na biologii.
Nie chciałbym jechać takim.
Słyszysz?
Wszystko się psuje.
Porozmawiajmy. Chyba że nie będę musiał płacić alimentów.
Wszędzie prąd.
Mogę tak całą noc, jeśli będzie trzeba.
Zaczynasz gadać do rzeczy.
O, o!
Łatwo.
O!
Po co komu metro, jak można z buta bić szybciej?
Chyba muszę się bardziej postarać.
Ona też ma wyrzutnie sieci.
No, koniecznie.
Mówię ostatni raz, nie szukaj mnie.
Jakieś czarne, czy jakieś tam.
Ależ no chodź, odnowimy stare znajomości.
Też ma jakieś wyrzutnie.
Come on. Wiesz, że się kłócę cały czas z MJ i tak naprawdę to przez nią. To już wolę ciebie, która rzuca do mnie granatami. Wydaje mi się to, że jest znacznie lepsze.
Przestań uciekać!
Przestań mnie gonić.
No to chyba się nie dogadamy. <laughs> Widzę, że mamy rozbieżne jakby te cele.
Dlaczego we mnie strzela?
A jak myślisz? A ty czemu?
Bo próbuję cię spowolnić!
A ty próbujesz mnie... Ile ona tej pajęczej sieci potrzebuje? Rany.
Załatwione. Muszę się zbliżyć.
O, okej.
Tak, trzymaj, Spidey. To
O, mam cię. Okej, to było dziwne. No łapże ją. Dobrze. Tak jest. I tak poznałem waszą matkę. <laughs>
Możemy teraz porozmawiać jak ludzie?
No.
Przecież właśnie rozmawiamy.
Wiem, co jest na tych skradzionych dyskach.
No proszę, silny i mądry.
Hammerhead nie może ich dostać. Gdy będzie miał, czego chce, chłopak nie będzie potrzebny.
To ja.
Daj sobie pomóc.
Na przykład jak?
To osoba, która robiła.
Zajmij go, a my znajdziemy twojego syna.
To osoba obok, która się działa.
Tęskniłam.
No widzisz.
Miło znowu być razem.
No.
Nic z tych rzeczy.
Szkoda.
Piotr.
Okej, mogę to przedłużyć o kilka dni.
Słuchaj, twój syn... Czy ja jestem, no wiesz...
Później. Najpierw go znajdźmy. A o reszcie pogadamy potem. Trzymaj się, pająku.
Masz miłą, fajną dziewczynę, która wygląda 30 razy lepiej i jest wysportowana od Mary Jane i nie suszy ci głowy i nie robi ci...
O, MJ mnie zabije.
Ach, to ty wybierasz... Ach, kici, kici. Mam cię w życiu. <laughs> Aha.
Złapałeś ją?
Moje słonko do mnie dzwoni.
Tak, ma przeciągnąć sprawę, a my poszukamy jej syna.
Powiedziała ci, czy...
Niestety.
Oczywiście. Jesteś pewny, że nie ściemnia?
Znam ją. Nie pracowałaby dla Hammerheada, gdyby nie musiała.
Okej. No nic. Sprawdzę tamtą rejestrację. Dam znać co i jak.
Uff, zaczynam opadać z sił.
A to nie można podesłać tej rejestr...
Pora coś wszamać.
Pizza u Ediego.
Eddie, tu Spider-Man.
Pizza!
Spidey, zgłodniałeś?
Co?
Zgadza się. Zrobisz dla mnie pepperoni, jak zwykle?
O, przynajmniej nie hawajska.
Robi się. Z dostawą na dach?
Poproszę. Tam, gdzie ostatnio.
Daj mi chwilę, odezwę się do ciebie.
Oni naprawdę robią dostawę dla Spidermana na dach?
Zanim Eddie zrobi pizzę, zdążę się trochę rozejrzeć po mieście.
Zwiedzaj miasto, by ulepszyć sprzęt umiejętności. Bro, mam zrobione dosłownie 100% tego miasta. Ja tu nie mam już co ulepszać, ani co robić. Come on. Ja już jestem najbardziej ulepszony. Umiejętności też mam na maksa.
Najbardziej ulepszony
O!
Hej, Miles,
O!
Spiderman.
oddzwaniam. O co chciałeś zapytać?
Spiderman.
Hej, Peter.
Spiderman najbardziej
No cześć, Piotr jestem.
Chodzi o to...
ulepszoner.
Ale wiesz, to nic takiego. Wiem, że jesteś strasznie zajęty.
Spiderman ulepszoner.
O!
Tak się tylko zastanawiałem, czy nie moglibyśmy kiedyś zacząć trenować?
O, trenować?
Trenować?
Tak, chodzi o same podstawy. Zwisanie z drapacza chmur, albo zwisanie z niskiego budynku, albo drzewa.
Miles, masz 15 lat. Musisz skupić się na szkole. To o wiele ważniejsze od...
A!
Ta, wiem, ale jak kiedyś skończę wcześniej pracę domową, a ty znajdziesz
A ty masz ile?
Ale się walnąłem.
chwilę, w końcu też zaczynałeś jako 15-latek, nie?
Kurde, a.
Owszem, i setki razy otarłem się o śmierć. Nie mogę pozwolić, żeby ciebie też to spotkało.
Ale pulcyz.
Okej, tak, rozumiem. Do następnego.
O rany, co ja zrobię z tym dzieciakiem?
Aha, czyli narażanie siebie jako 15 lat jest spoko, ale narażenie innego, co ma 15 lat, już nie jest spoko. Ciekawa logika, śpajki, łajki. A poza tym nadal się ocierasz o śmierć, bo przypominam, że ostatnio łamali ci kości, wstrzykiwali jakąś chemię i w ogóle jakieś dziwne rzeczy się z tobą działy, nie?
Znowu się walnąłem. O.
I co, ja czekałem tylko po to, żeby dostać ten super telefon? Gdzie jest moja pizza? W końcu się pojawi nowy quest!
Kurde, ale to jest niebezpieczne.
Pizza gotowa.
No i nice.
Dzięki, ratujesz mi życie.
Od ratowania jesteś ty. Jeśli ci smakuje, napiszesz o nas w necie?
Nie.
To dobra reklama.
Jasne. Na razie, Eddie.
I co mam napisać? Spider-Man jadł tu i było dobre?
Chyba nigdy nie byłem taki głodny.
Ej, kto to uwierzy? Ej, to jest pierwszy raz chyba, jak Spajki je od dłuższego czasu, nie? Ostatni raz chyba jadł 2 tygodnie temu, więc nieźle.
Ja naprawdę się walnąłem.
Albion Online to sam.
Poczekajcie chwilę.